Ja na samym początku chciałabym serdecznie wszystkich tutaj powitać, wszystkie panie, które biorą udział w dzisiejszym spotkaniu. Chciałabym przy tym także bardzo gorąco podziękować za to, że
Troszkę ciszej? Znaczy, <laughs> to wystarczy trochę dalej od mikrofonu, super.
mam możliwość zabrania głosu tutaj i powiedzenia o czymś bardzo ważnym, ponieważ chciałabym poruszyć w mojej ocenie bardzo istotną kwestię, także dotyczącą właśnie języka gwałtu. Chciałabym w tym miejscu zaapelować do pana Janusza Palikota. Sugeruję, że powinien on udać się do specjalisty, by sprawdzić, czy nie ma skłonności do tego, by popełniać gwałt. Drodzy Państwo, ja tutaj odwołam się do słów, które on powiedział do pani wicemarszałkini Wandy Nowickiej, czy ona nie chce być podświadomie zgwałcona. Drogie panie, drodzy panowie, to jest skandal jego słowa. Według mnie to, co powiedział, godzi także w działalność kobiet, które są w jego partii i które podejmują działania prokobiece. One działają prawdopodobnie z idei, z przekonania, a on całkowicie zaprzeczył podejmowanym przez nie działaniom. Żadna kobieta podświadomie nie chce zostać zgwałcona, ale być może pan Janusz Palikot podświadomie chciałby zostać gwałcicielem. Bardzo dziękuję. To już koniec mojej wypowiedzi. Dziękuję serdecznie.
Pani Justyno, bardzo dziękujemy za właśnie dobitne.